Zabrałem też moje pranie ze sobą, ponieważ hotel... Dzień dobry. Jest godzina 8 rano. Hello, how are you? Jest godzina 8 rano, a ja już jestem w mieście. Po śniadaniu, na które zapomniałem was zabrać. Codziennie zapominam zabrać kamerę ze sobą. I codziennie dopiero kiedy już jem, przypominam sobie, że nie jecie ze mną. Jestem w drodze do Paradise. To znaczy najpierw to będzie Paradise restauracja. Wypiję moją dzienną porcję soczku. Albo może poranną porcję soczku, bo podejrzewam, że potem wypiję kolejną szklankę. Mam zamiar wypożyczyć skuter i pojechać do Paradise. Także będziemy dzisiaj mieli podwójny Paradise. Zabrałem też moje pranie ze sobą, ponieważ hotel to kolejny raz, w którym muzyka mnie złapała, dlatego tak uciąłem niespodziewanie. Zabrałem ze sobą dzisiaj moje pranie, ponieważ w hotelu bym musiał zapłacić 40 tysięcy za kilogram i w mojej zaprzyjaźnionej restauracji albo restauracji o hotelu też zapłacę 40 tysięcy za kilogram. A więc nawet jeśli muszę dźwigać to parę kilogramów teraz, to mi to absolutnie nie przeszkadza, bo no wiecie, bliższa ciału koszula. Karmią mnie tam, dbają o mnie. W związku z czym jedyne, co mogę dla nich zrobić, to wesprzeć ich wschodzący interes. Najlepiej jak potrafię. No zobaczymy, czy mają dla mnie jakiś skuter, czy już wszystkie wypożyczyli. Ale podejrzewam, że znajdzie się jakiś.
Do jaskini Paradise mamy 24 km. Nie będę ukrywał, że odczułam lekką tremę, bo zjeździłem 4 albo 5 skuterów w Anglii. No ale już od 3 lat nie siedziałem za kierownicą. Ale może dojedziemy. Musimy pamiętać o tym, co się stało zaprzyjaźnionemu Czechowi. Z tego, co dowiedziałem się online, to część drogi jest żwirowej i na tych odcinkach trzeba szczególnie uważać. No ale wiecie, jak to się mówi. Powiedz mi coś, czego nie wiem. Dziś mamy kolejny upalny dzień. Jest 39 stopni. No nie wiem, czy już przeszedłem, czy... Chyba przeszedłem już ten mój Paradise. No oczywiście, że przeszedłem. Zagadałem się do Was i Paradise, Restaurant i Hotel zostały mi z boku. Ale już jesteśmy. Hello, hello! Good morning, how are you?
I'm fine, and you?
I'm good. No, a to jest moja maszyna. Na tym musimy dojechać do naszego raju. Do jaskini Paradise. No, ja już jestem gotowy do startu. A wy? Możemy ruszać? No, muszę zaczekać chwilę, bo okazało się, że mam mało powietrza w tylnej oponie. No i pani pojechała napompować mi koło. Mam nadzieję tylko, że nie jest dziurawe, że dojadę i wrócę na tym powietrzu, bo jak zaparkuję tam, a potem po powrocie z jaskini okaże się, że nie mam powietrza w kole, no to będzie ciekawie. Będę jechał na feldze z powrotem.
W ramach wolnych mocy przerobowych mogę Wam pokazać, jakie są połączenia autobusowe z Phong Nha. Można jechać praktycznie w każdą stronę i do każdego miejsca, które już odwiedziliśmy. Krzywo jest, ponieważ cała ta tablica informacyjna jest powyżej mojego wzroku, a więc musiałem kamerę ustawić, żebyście lepiej widzieli.
O, jak ja już dawno nie byłem na stacji benzynowej. Ale musiałem przyjechać. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, to jest 24 km. Ja jechałem, jechałem, oczekując, że to będą wszędzie ogłoszenia, tablice, informacje, jak dojechać do Paradise Cave. A tu, za przeproszeniem, gówno. Moja rada w Wietnamie, jak jedziecie gdzieś własnym środkiem lokomocji, nauczcie się wietnamskiej nazwy tego miejsca, bo nie znajdziecie niczego. Ja jadąc oczywiście uważałem na wszelkie znaki, wszelkie tablice informacyjne i niczego nie znalazłem. Wróciłem do miasta, ponieważ oczywiście nie ma internetu w górach. W mieście zresztą też nie ma internetu i w miejscu, w którym wypiłem moją kolejną porcję soku z trzciny cukrowej, skorzystałem z Wi-Fi, znalazłem to miejsce i dopiero teraz jadę tam, ale już jestem tak godzinę w plecy. Nic wielkiego, bo widoki miałem fajne. Oglądaliście zresztą to i za chwilę będziecie oglądać ciąg dalszy, bo za chwilę ruszamy. Już zatankowałem za 30 tysięcy dongów, czyli mniej więcej za funta. No a tam widzicie znowu, jak ryż się suszy. Wszędzie są te płachty rozłożone, nawet na drodze. Jest zostawione jedno pasmo, żeby samochody mogły się przemieszczać i płachty z ryżem są rozłożone na drodze. Dobra, jedziemy, bo nam jaskinię zamkną.
Zatrzymałem się na chwilę. Na szczęście to była informacja. I to nie jest jeszcze to miejsce, którego szukamy. Bo tutaj jest Dark Cave, czyli ciemna jaskinia. Jest też jakaś plaża, możecie sobie kajak wypożyczyć. Ale my mamy jeszcze 7 km do przejechania. Nic wielkiego. Mamy przecież mojego rumaka.
Okej, proszę mojej drogiej wycieczki, jesteśmy na miejscu. To znaczy nie jesteśmy jeszcze w jaskini, jak widać, ale jesteśmy na parkingu. Zapłaciłem już za parking. O, jak dawno ja nie płaciłem za parking. To swoją drogą to jest naprawdę super ciekawe, że w tych wszystkich miejscach, które odwiedzam, można parkować za darmo. Natomiast w Anglii każdy metr kwadratowy na ulicy ma swoje miejsce. I naprawdę musicie się dobrze naszukać, żeby znaleźć miejsce do parkowania i nie płacić za nie. Jest naprawdę trudno o takie w centrum miasta. W centrum miasta parkingi i za każdą godzinkę, za każdą pół godzinki, za każde 15 minut musicie zapłacić. Tu też zapłaciłem, owszem. No big deal, czyli niewielki problem. Zapłaciłem 5000 i mój motorbike, mój skuter jest bezpieczny, mam nadzieję. Teraz idziemy kupić bilet na łódź do jaskini. Jestem ciekawy, jak to pracuje tutaj. Czy też są zbiorowe i personal? Na razie nie widzę kasy. Wszędzie pamiątki, a kasy nie widzę. O, jeszcze kibelek widzę. A więc działa to tak. Nie ma tutaj łodzi, tylko będę sobie szedł jaskinią przez około 3 km. Spotkałem bardzo miłych Francuzów i oni właśnie mi powiedzieli. Także bilet już kupiłem. Kosztował 250 tysięcy i no jestem prawie gotowy, żeby iść, ale gdzieś podziałem mój kask. Także muszę wrócić, bo możliwe, że tam, gdzie płaciłem za mój bilet parkingowy, zostawiłem mój kask. Także wrócę. Okej, znalazłem mój helmet. Znalazłem mój kask, przepraszam. Możemy rozpoczynać nasz tour.
Jest południe, dokładnie południe. A więc w samo południe przybyliśmy tu, jak w westernie. I park, albo jaskinię raczej. Chociaż idziemy w tej chwili parkiem. Dużo się nie pomyliłem. Jaskinie zamykają o godzinie 16:30. Także myślę, że 6 km zrobimy w 6 godzin. Hello guys. Nie będzie z tym większego problemu. No, już wam mogę pokazać bramy do raju. No, nie są zbyt oryginalni. Ze względu na nazwę mogli pomyśleć o czymś ładniejszym. No ale trudno. Tak też jest ładnie. Wszystko ładnie oznaczone. Wygląda na to, że musimy iść tą alejką. O, jak tu przyjemnie. Od razu temperatura spada o kilka stopni, wiecie? Wciąż nie przestaje się kopać. Oto 6 dni w Dong Khoi. Było zdecydowanie za długo. A tutaj można by było siedzieć 2 tygodnie. I tak już powiedziałem menadżerowi, że zostaje jedną noc ekstra. No ale ta jedna noc to tak tylko, wiecie, na pocieszenie. Tu jest tak pięknie w koło. Mimo że pamiętacie, powiedziałem kiedyś, że nie jestem zwolennikiem gór. Jeśli mam do wyboru morze, ocean i góry, to wybiorę ten ocean i to morze. Ale może mi tego właśnie trzeba było. O właśnie, znowu zgonię wszystko na mój system. Może mój system potrzebował trochę zielonego zamiast turkusowej wody. Teraz to już trochę jestem confused. To znaczy zakręcony, bo nie wiem, czy mam przejść 3 kilometry do jaskini, czy będę szedł 3 kilometry jaskinią. Bo tak idę i idę, dobrze się idzie, dobrze się oddycha, bo te autka, które jadą teraz, są elektryczne, a więc zero spalin. Ale nie widzę żadnej jaskini.
Jak sami widzicie, znalezienie tej jaskini może mi chwilę zająć, a więc nie ma sensu, żebyśmy szukali jej wszyscy. Widzimy się, jak tylko ją znajdę. A więc pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego.